Zauważyłeś, że ktoś podrabia Twoje produkty albo używa podobnej nazwy? Jesteś w stanie z tym skutecznie walczyć. Z tego nagrania dowiesz się, jak zgłosić naruszenie prawa na Allegro i usunąć ofertę nieuczciwemu konkurentowi. Umożliwia to m.in. program Współpraca w ochronie praw. Wszystko szybko, za darmo i bez udziału sądu. Cześć, ja nazywam się Mikołaj Lech, jestem rzecznikiem patentowym. W swoim regulaminie Allegro wprost zakazuje sprzedaży towarów, które naruszają prawo. Nie oznacza to jednak, że do takich sytuacji nie dochodzi. Musisz wtedy ręcznie zgłosić ofertę łamiącą Twoje prawa wyłączne. W konsekwencji dedykowany pracownik platformy przyjrzy się temu zgłoszeniu i będzie odpowiednio reagował. Zanim jednak wyślesz taką skargę, zrób mały krok wstecz. Ustal, jakie prawa w ogóle Ci przysługują. Z mojego doświadczenia wynika, że możesz komuś usunąć ofertę, jeżeli naruszy Twoje, po pierwsze, prawa autorskie, na przykład poprzez skopiowanie, nie wiem, autorskiego opisu, zdjęć chronionych prawami autorskimi. Po drugie, konkurent może również naruszyć prawa do Twojego zarejestrowanego znaku towarowego. Najczęściej będzie to dotyczyć nieautoryzowanego użycia nazwy albo logo. W końcu może również naruszyć Twoje prawa do zarejestrowanego wzoru przemysłowego. W tej formie zastrzega się wygląd produktu. Podam Ci przykład. Często naruszenie zasad Allegro dotyczy dywaników samochodowych. Chodzi o przypadki, kiedy ktoś sprzedaje produkt nieautoryzowany, który zawiera w sobie nadruk logo danej marki. To bez wątpienia przekroczenie tak zwanego dozwolonego użytku znaku towarowego. Wolno jedynie w opisie oferty napisać, że dany dywanik na przykład pasuje do modelu Audi A3. Tylko jak mi powiedział jeden z klientów, dywanik z logo marki, które jest nadrukowane na tym dywaniku, sprzedaje im się 10 razy lepiej. Koncerny zgłaszają takie naruszenia i Allegro sukcesywnie usuwa takie oferty, tak więc to, co często możemy zobaczyć na portalu, to jest kwestia czasu, kiedy zostanie usunięta. W praktyce nie wystarczy jedynie podać odpowiednią podstawę prawną rzekomego naruszenia prawa. Dodatkowo musisz udowodnić, że te prawa faktycznie należą do Ciebie. Największe problemy występują w przypadku praw autorskich, a wynika to z tego, że ich się przecież nigdzie nie rejestruje. Platforma nie ma więc jak zweryfikować, czy osoba, która składa taką skargę, faktycznie może to zrobić, czy jest właścicielem tych praw. Znam przypadek, kiedy przedsiębiorca usunął konkurencji produkty, które miały w sobie jego ponoć autorski rysunek. Tyle, że po głębszych poszukiwaniach okazało się, że on sam skopiował ten rysunek od kogoś z internetu. Faktyczny autor dowiedział się o tym i po prostu go pozwał. Te wszystkie problemy nie występują, jeżeli posiadasz prawa z formalnej rejestracji w urzędzie patentowym. Po przejściu całej procedury otrzymasz świadectwo ochronne. To będzie niepodważalny dowód na to, że jesteś wyłącznym właścicielem praw do nazwy i logo albo ewentualnie wyglądu produktu. Taki dokument niemal hipnotyzuje każdą platformę. Wystarczy zgłosić nieuczciwego sprzedawcę na Allegro, załączając skan tego świadectwa. Platforma najczęściej usunie mu ofertę, a nawet zablokuje konto. Jest to również ogromne ułatwienie w trakcie prowadzenia sporu sądowego. Zamiast przekładać setki dowodów na to, że pierwszy sprzedawałeś dany produkt, pokazujesz jedynie świadectwo. Finalnie bardzo obniża to koszty prowadzenia takiego sporu. Zanim pokażę Ci, jak usunąć ofertę naruszającą Twoje prawa, chciałbym Cię jeszcze uczulić na jedną ważną kwestię. Takie naruszenie często nie jest wcale oczywiste. Rzadko kiedy mam do czynienia z przypadkami czarno-białymi, częściej są to odcienie szarości. Przykładowo w kontekście praw autorskich może się okazać, że opis, który ktoś Ci skopiował, w ogóle nie jest utworem w myśl tego prawa autorskiego. Ewentualnie grafika jest chroniona tym prawem, ale nie podpisałeś z twórcą umowy na przeniesienie praw autorskich bezpośrednio na Ciebie. Poza tym, nawet jeżeli masz zarejestrowany znak towarowy, konkurencja w pewnych przypadkach i tak może go legalnie używać. Chodzi o sytuację, kiedy ktoś odsprzedaje dalej legalnie wprowadzony przez Ciebie produkt do obrotu, na przykład rower. Blokując mu w takim przypadku sprzedaż, sam naruszysz prawo, bo będzie to, można powiedzieć, czyn nieuczciwej konkurencji. Jeżeli masz w ręku zastrzeżony wzór przemysłowy, to z dnia na dzień możesz zablokować na Allegro sprzedaż każdemu, kto oferuje to samo. Tyle, że szybko sam możesz stać się celem takiego ataku. O ile przed datą zgłoszenia produkt był już od dłuższego czasu na rynku, taką rejestrację od strony formalnej konkurent może Ci unieważnić. Tak zakończyła się sprawa zegarów ściennych. Co chcę Ci przez to powiedzieć? W branży budowlanej jest takie powiedzenie: mierz dwa razy, tnij raz. Świetnie pasuje to, no można powiedzieć, do praw własności intelektualnej. Lepiej dwa razy zweryfikować okoliczności sprawy, niż działać na oślep i mieć z tego tytułu samemu problemy. Jak mówiłem, Allegro chętnie usuwa zgłaszane oferty, o ile dysponujesz zastrzeżonym znakiem towarowym albo zarejestrowanym wzorem przemysłowym. I to nawet wtedy, kiedy konkurent faktycznie działa legalnie. W takiej jednak sytuacji sam narażasz się na proces sądowy. Osoba, której bezprawnie zablokowałeś sprzedaż, traci na tym. Może więc zażądać od Ciebie odszkodowania. Aby tego uniknąć, skontaktuj się ze mną, a przyjrzę się Twojej sprawie. W ramach telefonicznej konsultacji przygotuję dla Ciebie najlepszą strategię działania. Możesz do mnie napisać albo zadzwonić. Jeżeli postanowisz zgłosić ofertę, która narusza Twoje prawa, to możesz to zrobić na takie 4 sposoby. Po pierwsze, pod każdą aukcją jest taki przycisk Zgłoś naruszenie zasad. Przeniesie Cię do formularza, gdzie opisujesz typ naruszenia. Jeżeli konkurent wystawił więcej ofert, to łatwiej będzie Ci wykorzystać do tego dedykowany formularz, gdzie znając numery takich aukcji możesz ich zgłosić do 1000 naraz. Po trzecie, możesz przystąpić do programu Współpraca w ochronie praw. W tym celu musisz napisać na adres program.wop@allegro.pl i de facto ręcznie zgłosić pierwszy przypadek naruszenia Twoich praw. Allegro automatycznie obejmie Cię parasolem ochronnym wynikającym z tego programu.
Czwartym sposobem na zgłoszenie naruszenia jest opublikowanie wątku na Allegro Gadane. To forum sprzedawców, które jest administrowane przez Allegro. Pisząc tam publicznie o danym przypadku naruszenia, zwrócisz uwagę pracowników platformy. Często to wystarczy, aby ręcznie zablokowali Twojemu konkurentowi sprzedaż. Każda z tych czterech form zgłoszenia będzie skuteczna, o ile wylegitymujesz się świadectwem rejestracji. Samo wypełnienie formularza z adnotacją, że Ty danej nazwy używałeś pierwszy, albo że to Ty sprzedawałeś dany produkt jako pierwszy, najczęściej nie zadziała. Pamiętaj o tym, co mówiłem na początku. Musisz udowodnić, że dane prawa do marki czy do produktu w ogóle do Ciebie należą. W praktyce nie ma lepszego sposobu na usuwanie ofert na Allegro niż właśnie formalna rejestracja czy to marki, czy produktu w urzędzie patentowym. To w praktyce odwraca ciężar dowodowy w sporze. Allegro nie pyta, kto tutaj ma rację, tylko najczęściej ślepo zastosowuje się do żądań osoby, która pomacha im świadectwem rejestracji. Twój przeciwnik może próbować później takie prawo unieważnić, ale musi rozpocząć formalny spór i poświęcić na to przynajmniej te 10 miesięcy. W tym czasie cały czas będzie miał zablokowaną sprzedaż. Zauważ, że dzięki tej formalnej rejestracji osiągasz zamierzony efekt bez udziału sądu. Konkurent nie może prowadzić sprzedaży już po kilku godzinach od wysłania przez Ciebie skargi. Można więc powiedzieć, że od strony prawnej masz w ręku prawdziwą bombę atomową. Powinieneś w sposób przemyślany z niej korzystać. Musisz mieć też świadomość tego, że działając na rynku bez rejestracji, no to konkurent czy jakiś troll patentowy może Cię wyprzedzić w tym urzędzie patentowym. Aktualnie są z tym bardzo duże problemy. Te trolle patentowe lokalizują popularne marki, które nie zastrzegły swoich znaków towarowych i robią te zgłoszenia na siebie. Później je szantażują, grożąc na przykład zablokowaniem sprzedaży. Analogicznie postępują z popularnymi produktami, jak wiszące fotele typu bocianie gniazdo. Po zastrzeżeniu wzoru przemysłowego usuwają konkurencję z Allegro. Aby się przed tym procederem bronić, powinieneś chronić to, co daje Ci przewagę nad konkurencją. Najczęściej jest to właśnie wiodąca marka czy kolekcja najlepiej sprzedających się produktów. Dziękuję, że zostałeś ze mną do końca. Po więcej przydatnych informacji odsyłam Cię do mojego bloga, do którego link znajdziesz w opisie tego filmu. Do zobaczenia niedługo. Cześć!